Witajcie, Grupa Eksploracyjna NŚ KAZAN, a dzisiaj zabiorę Was po fabryce, gdzie produkowali amunicję. I taka ciekawostka, że tutaj też pracowali więźniowie z Auschwitz. Natomiast później powstało tutaj już przedsiębiorstwo samochodowe. Ale to wszystko powiem po prostu w historii. Więc serdecznie zapraszam na relację moją z eksploracji. Krótka historia fabryki. Założycielem fabryki był Krupp. Była ściśle związana z obozem Auschwitz-Birkenau, gdzie więźniowie z tego obozu pracowali, konstruując amunicję, zapalniki i tym podobne. W roku 1951 powstały oświęcimskie zakłady naprawy samochodów, które upadły w 2001 roku. Był to w czasach PRL-u drugi pod względem wielkości zakład pracy w Oświęcimiu, zatrudniający w najbliższych latach ponad 1200 pracowników i kilkuset uczniów szkół przy zakładowych warsztatach szkolnych. Według opinii uczestników i użytkowników były nie tylko największym, ale i najlepszym zakładem wykonującym naprawy głównie polskich samochodów ciężarowych o nazwie Star.
Jest z nami Tadeusz, znane i nieznane miejsca w okolicy na Facebooku, jego grupa, TED WIT, kanał na YouTubie.
Trzeba uważać na takie niespodzianki. No tutaj człowiek mógł sobie nawet nogę połamać.
No nie no. Ale zauważcie, jak tą halę opanowała roślinność już. Fajna, klimatyczna, kolorowa hala.
Trzeba uważać, żeby przypadkiem nie spadło z góry to szkło.
Maciek tutaj wskazuje wszystkie takie niebezpieczne miejsca. Zobaczcie. Tutaj są rozbite świetliki i szkło, tak jak Maciek mówi, może spaść na głowę.
Ja myślę, Maciej, że to będzie dla ciebie fajny obiekt, bo ty lubisz się na zdjęciach wyżyć artystycznie, że tak powiem. A ten obiekt temu sprzyja. Ja sobie podejdę, zobaczę może tamto pomieszczenie. Podejrzewam, że mogło to być jedno z biur na przykład jakiegoś tam kierownika albo toalety.
Może zeksplorujemy. Tutaj też coś mogło być. Niestety, ale to tylko jest, jak widać, taki kantorek był. Ale nawet już podłogi nie ma, bo było pewnie drzwi i wejście do kanciapki. Naprawdę rewelacja.
Chodząc po tych halach, widząc ich ogrom, to przypomina mi się Frotex z Prudnika. Zobaczcie, jak rozległa jest to hala. Co myślisz?
Robi wrażenie. To jest kawał dobrego urbexu znowu. Oczywiście sprawdzimy wszystko.
Tam jakieś pomieszczenia chyba się znajdują?
I tam są pomieszczenia, tam są pomieszczenia.
No to przejdziemy i zwiedzimy po kolei każde zakamarki tej hali.
Również widać, że tutaj przebywa młodzież.
No jest to bardzo dobre miejsce na tego typu posiadówy. Klimatyczne. Zobaczcie, jak popękane są te świetliki. Zobaczcie, jak tutaj pięknie roślinność wdziera się do środka.
Jakiś kanał.
Kanał albo być może po prostu, wiesz, podstawa maszyny jakiejś tutaj była. Ściany ozdobione graffiti. I znowu drzewo wchodzące przez ściany do środka.
Więc wejdziemy teraz do pierwszego pomieszczenia tutaj. Zobaczymy, co tam się kryje.
Tutaj też pewnie jakieś maszyny były. Mała hala. Podstawy od maszyn.
W ogóle to tutaj było osobne wejście to jakby. No tak, tutaj ewidentnie to są podstawy po dawnych maszynach.
Robi wrażenie.
Przede wszystkim ta hala, Maciek, ona przytłacza tym ogromem, tą wielkością, nie?
Mhm. Tutaj również pomieszczenie. Tu już jest wyjście na tą główną halę, ale tam jeszcze nie zmierzamy. Przejdziemy sobie tutaj, do tego pomieszczenia. Tu pewnie też jakiś kantorek.
Małe, małe pomieszczenie.
O, przepraszam.
Zobaczcie, tutaj wywalona. To te szkła, po których my chodzimy, to jest wszystko ze świetlików. Tutaj było kolejne wejście na halę. Jesteśmy już na drugim końcu hali. Wszystko pięknie i malowniczo wygląda. A tutaj w tych oknach taka ciekawostka, jeszcze zachowały się kraty. Uj, mocno pod słońce jestem. Zobaczcie, to są wszystko szkła z tych świetlików.
Maciej tutaj cały czas robi dokumentację foto. Natomiast ja sobie wyjdę może tak samo na zewnątrz i tą halę spróbuję pokazać z zewnątrz.
Pierwsza klasa. Ale jeszcze zostało nam do zwiedzenia 3 pomieszczenia. Ale to później. Tutaj jakiś ten się zachował, patrz. Co to by było?
Może jakaś od wentylacji, klimatyzacji obudowa.
Może, albo
Fabryka niemal kompletnie wchłonięta przez roślinność.
razem z roślinnością zadomowił się też kawał historii tej hali. Idziemy teraz do kolejnego pomieszczenia w środku hali. Tutaj, jak widać, robi ta hala cała wrażenie. Trzeba uważać na takie kanały. Słuchajcie, znalazłem tutaj jakieś tajne przejście, więc idę sam zbadać to w podziemia właśnie tej fabryki.
Powodzenia! Ja tymczasem zostanę i popilnuję plecaków, bo tam jest też Tadeusz.
Słuchajcie, jestem tutaj właśnie w podziemiach i pokażę Państwu, co się tutaj kryje.
Maciej i Tadeusz eksplorują podziemia, a ja w tym czasie sobie oglądam to, co jest tutaj na powierzchni.
Cała ta hala robi ogromne wrażenie. Ja nie chcę tak chodzić tylko po jej obwodzie. Tutaj po tym mchu to się chodzi jak po dywaniku. Platforma, mnóstwo kanałów technicznych. Kolejne pomieszczenia, które zaraz, jak tylko Maciej do mnie dołączy, to sobie zwiedzimy. Póki co ja pokażę jeszcze środek hali. Studzienka z wodą.
Więc tutaj jest właśnie ta drabinka, co ja nią schodziłem. I teraz sobie przejdziemy dalej. Tutaj Tadeusz jest też z nami. Co tam jest, Tadziu?
Cały czas prosto. Po prawej będzie takie zawalone, co było widać na zewnątrz, i później skręcisz w lewo i później jeszcze będzie w prawo i tam no ten. Jest takie dobre przejście.
Może mi się uda.
Tutaj mur oddzielający, tak jakby jedną część hali od drugiej. Robi to wrażenie ogromne. Wraca już Maciej.
Trzeba uważać na ten szkło, żeby się nie poślizgnąć.
Tak jest.
Albo żeby sobie nie wbić.
No i żeby nie wdepnąć w studzienkę otwartą jakąś. Tutaj widzimy ślady po dawnych maszynach, mocowaniach maszyn. I tutaj tak samo podstawy dawnych maszyn były. Zobaczcie. To wszystko już wchłonięte przez naturę. Natomiast my teraz udamy się do tego środkowego budynku na środku hali zobaczyć. Prawdopodobnie podejrzewam, że były tu jakieś toalety zakładowe, no bo...
No tutaj było wejście z boku, ale jest zamurowane, więc zobaczymy, czy się da tędy wejść.
Tak? Mhm.
No, tu jakaś maszyna musiała być też.
No, na to wygląda. No, ale klimat jest.
Tak.
Mała budka z dwoma oknami.
I tutaj ogrodzony już widać, odgrodzone fragmentem muru. Ja sobie jeszcze podejdę do tego środkowego pomieszczenia. Tutaj zobaczyć. No, ślady po... Ale zobaczcie, jakie pęknięcie muru. Coś niesamowitego. Zobaczcie, jak pękła ściana.
No i dobiegliśmy do końca tego odcinka. Jeżeli się podobał ten odcinek z tej fabryki, to proszę o komentarz, łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście pozdrawiam partnerów, którzy są wymienieni na planszy końcowej, jak i tutaj kolegę naszego Tadeusza z kanału z YouTube TEDWIT lub na Facebooku Znane i Nieznane Miejsca w okolicy. Więc kończę ten materiał i zmierzam szukać następnych materiałów. Więc serdecznie pozdrawiam. Kazan.
Broda. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.
A teraz zmierzam dalej.